Siemano wędkarze Jedi. Jesteśmy dziś nad rzeką. Pierwszy raz od 4 tygodni na rybach. Był taki kurczę bałagan. Wiatry, burze, jebiące jajem wiatry. Pomyliłem. <laughs> Jak to się mówi? Burze, deszcze, jebiące jajem wiatry.
Rzucało żabami.
Ale w końcu udało nam się wybrać okienko pogodowe. Mam nadzieję, że już tak zostanie. Jutro też chcemy jechać na ryby, mamy sobotę. Gościnnie odwiedził nas Tomek, przyjechał z Niemiec. Tomku, jaka głębokość?
Na razie jeszcze nie gruntowałem. Muszę sobie.
Ale fajnie, dobrze, bo rzeka nie stoi, tylko płynie. Tu jest właśnie taka sytuacja. Jeśli woda stoi, biorą same tylko małe jakieś tam bobki. Nic ciekawego nie idzie złowić. Dzisiaj woda fajnie płynie. Mamy nadzieję, że coś wpadnie. Przygotowany mam tutaj towar. Nie będę was zanudzał mieszaniem tego wszystkiego. Powiem wam, jak będzie wszystko gotowe, jaka taktyka nęcenia, co jak wszystko wygląda. Miejsce bardzo fajne. Ostatnim razem dało nam tu naprawdę masę fajnych ryb. Nawet byliśmy ostatnio też, łowiliśmy szczupaki tutaj. Zobaczymy, co przyniesie dzień. Miałem iść mieszać zanętę, ale podglądniemy mistrza. Co tu dzisiaj gotuje? Co dzisiaj gotujesz, mistrzu Joda?
Rosół.
Rosół?
A jutro będzie pomidorówka. <laughs>
Pomidorówka w poniedziałek.
Nie kręć tych bobków, nie pokazuj mojej hańby. <laughs>
Przeszę się, może coś z tego będzie.
Być to będzie, tylko więcej pracy.
Mistrz dzisiaj bacikiem i federkiem. My sobie potyczkujemy. Ostatni raz tyczkę to miałem we wrześniu zeszłego roku. No woda jest piękna, pogoda też, bez wiatru. Jakieś spławy były, jak przyjechaliśmy. Było 3 stopnie, teraz jest sporo fajniej. Ociepliło się. Jedziemy. No i moja pasza już gotowa. Tu jest tak, 3 kg glinki uniwersalnej, 2 kg argili i kilogram zanęty, można powiedzieć takiej uniwersalnej, to jest Marcel Super Cup. I do tego poszły kastery, mrożone białe robaki, trochę pieczywka fluo, żółtego, czerwonego, trochę karmelu, bardzo niedużo. A i do wilżenia gliny poszło naprawdę śladowa ilość melasy, gdyby było cieplej. Na pewno te proporcje by były dużo, dużo inne. A i jeszcze troszeczkę konopi. No ale mamy początek marca. I tak jest podane na bogato. Zobaczymy. Mam nadzieję taką, że ryby będą po prostu chętnie pobierać towar.
Joda łowi już od jakichś 20 minut, na razie bez wskazania na bata. Zobaczymy, co będzie działo się pod tyczką. Nie mamy dzisiaj statywu, trochę nagrywanie jest utrudnione. Ale Tomku, powiedz, co ty tu gotujesz? Bo widzę jakieś zanęty, które kurna nie widziałem wcześniej. Czy to jest glina? Glina Milo. Kanał. No w sumie to jest taki rzeka, ale taka charakterystyka bardziej płynącego kanału, nie?
Kanałowa.
I co tu jest? Powiedz nam.
Tutaj sama glina i robactwo.
Całe dałeś, nie cięte.
Sama cięte, cięte.
Pocięte.
Tak. To będzie na donęcanie, zobaczymy. Sama glina bez zanęty.
I ja do gliny dodałem pół kilo.
Ja nie, ja tutaj mam 1 do 1, a tutaj 2 do 1 gliny.
Mhm. Okej, zobaczymy, jak to się posprawdzi. A jaką dajesz zanętę?
Zanęta tutaj jest Samatero.
Też nie używałem tego nigdy. I to gdzie w Niemczech kupujesz?
Tak.
Classic Brim. No nie wiem, kombinujemy. Jest podane pieczywko fluo i robaki, naprawdę nie wiem, jakich ryb można się spodziewać tutaj. W ogóle czy jakichkolwiek, jak myślisz?
No ja jestem pierwszy raz tutaj, także.
<laughs> Ja jestem któryś raz z rzędu i praktycznie za każdym razem udało coś się fajnie połowić. Zobaczymy, jak będzie dziś.
Oby.
Oby. No i towar gotowy, w końcu po 15 godzinach możemy zaczynać łowienie. Zrobiłem z tego 5 takich naprawdę tęgich kul. I na początek 4 takie małe orzechy kubkiem i potem ten bogatszy towar, który został. Jeśli będzie się pojawiać ryba w łowisku, będę donęcał. Tomek jeszcze się klei. Podejrzymy, co tam. Więcej towaru widzę podasz na początek.
Tak. Ale mniejsze kule mam.
No.
I zobaczymy.
Idzie zadyszkę złapać przy tym klejeniu, co?
Nawet mi nie mów. Najgorsza robota.
Jak było branie w końcu? Niedobrze.
Dobry start, guzik wart. Ja wolę poczekać 2 godziny i przypolować coś konkretnego.
Nie, no dobrze, plan dobry.
Tak jak zawsze.
<laughs> Plan dobry. No i nęcimy, ciekawe jak to wszystko pójdzie. Dawno nie rzucałem z celnością, może być różnie, co?
Co mówisz?
Mówię, że różnie może być z celnością, dawno nie nęcone.
Nie było źle. No i pierwsze wstawienie. Lżejszym zestawem. Przygotowane mam na dzisiaj dwa zestawy. Bombkę 5-gramową i 10-gramowy listek do łowienia na stopa. Jako przynęta dzisiaj tylko pinki i kastery. No, pierwszy przejazd bez ryby. Zacząłeś od razu na stopa? Grubszym zestawem.
Od razu zobaczymy. Ale spokojnie, zrobię parę przejazdów.
No nic, pierwszy, drugi przejazd, nic. Zobaczymy, może się rozkręci. Siedzimy już naprawdę dłuższą chwilę i bez nawet jednego brania, bez wyssanych robaków, bez w ogóle jakiegokolwiek wskazania. Spróbuję donęcić dwa kasztany. Zobaczymy, czy to coś zmieni, ale wątpię. Straciłem pomału nadzieję na jakiekolwiek ryby dziś. Patrzcie, jaka sytuacja. Tomek urwał wcześniej zestaw. Teraz go zaczepił.
On jest po prawej twojej czy lewej?
I jest zorganizowana akcja.
Stoi.
Nie zaczepiło?
Nie. Z prawej strony.
A pokaż mi wędkę.
O.
Jest, udało się zaczepić. No, idzie ostro. Z hamulca bierze.
Lądra.
Reklamówka z Biedronki.
Biały brzuch.
Cie. Wędka. Tato. Jeszcze w nurcie dobrze chodzi. No i udało się odzyskać zestaw. Ryb tu raczej dziś już nie będzie. Pokażę wam, jakie fajne siedzisko Tomek ma. OCT Box. Bardzo mi się ten sprzęt spodobał. Solidnie to wszystko wygląda. Stanąłem na nim wcześniej. Bardzo stabilny jest. Tu ciekawe rozwiązanie na topy. Pierwszy raz widzę w ogóle takie coś. Można sobie fajnie pod kątem poustawiać. Jak pasuje, solidna konstrukcja. Mało się tego widzi nad wodą. No tu w Holandii. Ale sprzęt bardzo fajny. Weźmie czy nie weźmie? Siedzimy i łowimy jak w studni. Nawet jednego brania. No co innego mistrza Jody, bo tu kurczę zacina. Wszystko wypuszcza od razu, nie ma siatki. Ale łapie regularnie, mówię wam, łapie. <laughs> O, branie miałeś, branie.
Co tu?
No na tym. Czy ruszyłeś?
Nie wiem.
O, znowu.
No teraz to przywaliło. No co?
No co, no bieda, no.
Ale proszę bardzo, mogę się pochwalić. Mam fajny kij.
<laughs> Nie no, kij jest fajny. Czarno-czerwony jak jest kij, to jest
Mistrzostwo świata. Fajny mam podbierak.
fajowski, fajowy.
Fajowskiego mam Foxa. Oczywiście, jak tylko ryba weźmie, to mam frajdę.
Nie no, jest bieda. Spacerują tylko, nie wiem. Pielgrzymka jakaś jest dzisiaj, czy coś tu.
Ale chociaż pierwszy taki po zimie fajny dzień. No w sumie jeszcze jest zima, ale odeszły gdzieś już te deszcze, te wiatry, bo była tragedia. <laughs> Kończymy tą nierówną walkę. Oto nasze dzisiejsze zdobycze. Same grube sztuki, jak widać. Jazie, płocie, leszcze. Liny wypuściliśmy wcześniej, bo były za duże, nie chcieliśmy ich bardzo męczyć. No i tak, obłowiliśmy się po pachy. A tak serio to nie mieliśmy żadnego kontaktu z rybą. Ani ręka rybą nie śmierdzi, ani ryba ręką. Kończymy. Jutro też mamy dzień. Jedziemy na Boxmeer, na komerchę, tam się odkujemy. Tomek tylko przyjechał. Trochę wstyd, bo <laughs> mieliśmy jechać gdzie indziej, wyciągnąłem tutaj, moja wina. No ale nic, jeśli się podobało, nie podobało się, ale łapka w górę, nic nie boli. Zapraszamy na następne odcinki. Coś chcecie dodać do dzisiejszego dnia, bo ja...
Następnym razem się odkujemy.
Odkujemy się, tak. Za tydzień może połowimy w Amsterdamie.
Tam za zakrętem to wybrały, tylko tam mi nie wolno mi tam było.
Dobra, dzięki, że byliście do końca. Jeśli ktoś do końca doczekał, branie niech będzie z wami.
Duże ryby.
Duże ryby. <laughs> Same grube, grube sumy też.
Jechaliśmy na rybę, a nie po.
Grube sumy to na razie poszły w towar. <laughs> Zobaczymy, co dalej.